Zrobiłem sobie wczoraj, posiedziałem chwilę, pokminiłem, co można by zrobić na kanale głównym naszym, tak żeby uaktywnić dużo mocniej ten kanał, bo sobie prosperuje całkiem nie najgorzej, ale częstotliwość ostatnio wrzucania filmu była giga żałosna. Także zrobiłem sobie, Kiszak mi kiedyś polecił taki program, Miro się nazywa, żeby zrobić sobie taką mapę myśli, co można by przekminić sobie kontentowo. Ja będę sobie nad nią kminił i rzeczywiście sporo pomaga. Zaraz wam pokażę, jak wygląda moja mapa. Na razie jest dosyć malutka, ale do przekminienia na content, co możemy oglądać na przykład na samych streamach, co możemy grać na streamach, to będzie jeszcze uzupełniane o naszą listę i co ewentualnie można robić z contentem, zaraz wam pokażę. Nasze Miro prezentuje się w ten sposób, bardziej skupiłem się na kontencie YouTube'owym stricte. I jakie będą zmiany stricte kontentowe na YouTubie? Widzowie, nie ukrywajmy, od jakichś 2-3 lat jesteśmy z takim contentem reaction memowym typowo. Trzeba trochę rozszerzyć te nasze memy o jakieś inne pierdoły. W naszym stylu zrobione. Wiem, że na samym papierze będzie to wyglądało dosyć dziwnie, ale myślę, że i tak dobrze się będziecie bawić, jeżeli lubicie mój humor najzwyczajniej w świecie. Podział mamy na instagramowe rzeczy, na tiktokowe, Discorda mamy zakazane memy, Discordgano, reakcje na memy z wideo. To jest jeszcze do przemyślenia, bo nie wiem, jak będzie wyglądało prawa autorskie. Żeby zrobić szybszy odcinek z memów, będziemy mogli oglądać takie składanki stricte z memów. Myślę, że Discordowy content jest bardzo mocno do rozszerzenia, bo będzie można tutaj sobie dorzucić, nie wiem, na przykład z buta historię widzów, które też zaczęliśmy, tylko to jest do przemyślenia mocno content. Będzie można na przykład dorzucić sobie tutaj wasze stanowiska widzów na przykład, co kminiłem jeszcze, do przekminienia, jeżeli sobie zrobimy jakiś oddzielny kanał. I teraz tak, przegląd TikToka zwykły, który mieliśmy zazwyczaj, przegląd trendów z TikToka, to już jest tak de facto jeden film nagrany. Z tego gadżety z TikToka, też jakiś przegląd gadżetów, typowo kurwa content reaction, także zmieniamy dużo. Trochę się boję kurwa tej zmiany, bo zazwyczaj się wystrzegałem takich kanałów cringe'owych. Kolejna rzecz, instagramowa sprawa, bo na Instagramie też sporo perełek z memami można ogarnąć. Profile z cringe memami. To też już powiem wam, że jeden film jest nagrany z tego. Unbany, fakty. Możemy jako oddzielną odnogę totalnie zrobić. Unban request, jako totalny spód to rzucić. Polubione memy, no ja czasami sobie jak tam przeglądam, to zazwyczaj przeglądam reelsy, to wtedy sobie dodaję jakieś rzeczy, czyli moje polubione kategorie, też całkiem spoko. No właśnie o tym mówię, relay, nie? Takie nawet na zakazane memy. Dlatego to nie będzie na pewno na streamie robione, to zapomnijcie kurwa o tym, że te rzeczy będą na streamie nagrywane. To też by się pod zakazane memy z tego trafiło. Dobra, mamy kolejne rzecz. Reaction videos. Chciałbym zrobić taki prenagrane jakieś reakcje na wideo najzwyczajniej w świecie. Old school, wypadki skate'ów. Alien chyba kiedyś robił kurwa coś takiego z 5-6 lat temu. A na Kicku? Nadal. Wiesz co? Chciałbym to zostawić Wilczur jako taki content stricte tylko i wyłącznie pod YouTube'a, a na streamach będziemy się zajmować innymi rzeczami, raczej w temacie gierek i tak dalej, które będą wchodzić na Shoteuu. Chciałbym zrobić takie, żeby ten Shoteuu i Diabeł zamykały się w takim okręgu po prostu. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć coś z grami związanego, będziecie wbijać na Shoteua. Czasami też na Diabeuu się coś pokaże, ale oczywiście o Shotele będę mówił. I z Shoteua, żeby przekierowywało na główny content memiczny. A będą wypadki dziecioków. No i tutaj się pojawiają, kurwa, pewne komplikacje. Mamy wypadki skate'ów, best failsy, oglądanie najgłupszych lifehacków, to też może być całkiem spoko. Najszczęśliwsi ludzie na świecie, jakieś kurwa kompilacje też typu z szczęściem czy coś takiego, też mi się wydaje, że spoko. Najdziwniejsze tatuaże, to wydaje mi się, że może być całkiem zajebisty content. Najlepsze tatuaże, to też może być kurwa spoko content. Z tymi best failsami i wypadkami skate'ów jest taki problem, że no w niektórych rzeczach może się tam niby komuś docelowo krzywda wydarzyć, więc YouTube może po prostu mi usunąć taki film i boję się, że będzie miało to wpływ na inne filmy. Zapewne nagramy podobny film, nagram taki film, żeby sprawdzić, jak ogólnie zahaczy to na naszym kanale, czy wpierdolą nam jakieś restrykcje, czy nie. Masz nadal guziora, jak dobrze nikomu nic się nie stało? Kurwa, chyba nie, bo to jest na starym kompie. <clears throat> Ale no myślę, że tam to by nie zadziałało, bym musiał co chwilę wpierdalać, nie? Spokojnie, to tylko aktorzy XD, no właśnie. Ale spróbuję na pewno coś takiego nagrać i kolejna rzecz. Jako że mówię, że bardzo będziemy chcieli zaktywować ten kanał, widzowie, zrobimy coś pokroju, kurwa, starego boxdealowego maratonu. Na zasadzie wbijamy próg lajków, podnosimy go niewiele i jeżeli wbijecie dany próg lajków, to ciśniemy, kurwa, z kolejnym filmem na następny dzień, dlatego będę musiał z pre-rekordowanych mieć fuj rzeczy, żeby Szymek był sobie w stanie wszystko pomontować. Zaczniemy, już mogę wam zlikować, od małego progu, który wbijecie, myślę, że z palcem w dupie, od 3 koła lajków, a więc na spokojnie sobie to jebniecie i później będziemy, kurwa, zwiększać, zobaczymy, jak to wypali. Taki eksperymencik zrobimy. Zobaczymy, ile uda nam się wytrzymać. Taki bardzo realny próg rzuciłem. Czy będą jakieś sobotki? Przemyślimy, bo na streamie content jest jeszcze do przekminienia totalnie. Oprócz tego, że mamy Discord kanał Watch Together, na który wrzucacie swoje rzeczy. Jeszcze sobie to dorzucę. Mamy Daily Dose of Internet, co w sumie na nasz kanał by całkiem nieźle pasowało na początku streama. Z Daily Dose of Internet będzie też inny troszeczkę problem, bo może nas jebnąć na prawa autorskie, na przykład jakbyśmy sobie to na Shoteua wrzucali, ale na streamie możemy obejrzeć. Pewnie z Jonaszem będę spróbował sobie zobaczyć. Z jeden raz wrzucimy, jeżeli nam ściągnie za prawa autorskie, to przestaniemy tego używać jak najbardziej. Yoshi ostatnio bardzo fajny content też robi na swoim kanale, więc będzie można się też tym pobawić. Newsy bez wirusa trzeba uaktywnić u Karola, bo newsy bez wirusa są gigaczadem. Newsy typowo i ten Discord Watch Together. Gry jeszcze nie uzupełniałem ze względu na to, że mamy tą listę, ale w odnodze z grami będę chciał sobie pozaznaczać, nie wiem, na przykład jak zaznaczę sobie tu Elden Ringa, nie? To mamy już odnogę z Elden Ringiem i możemy sobie dodać tu pomysły typu speedrun, czemu nie? Level 1 run, czemu nie? No hit, czemu nie? Możemy sobie dorzucić od razu, kurwa, Only Fate Run, Fate, S, STR, Dex Run, taka pierdółka. Stop Hama możemy dorzucić na reakcję na wideo. Kurwa, Stop Ham się pisze przez CH?
No tak, przez CH chyba, nie? Bo ham to jest szynka. Tak, przez CH. Boże, debil. Studia skończyłem swoją drogą. Także z gierkami to będzie naprawdę spory kurwa kontencik tutaj. OnlyFans trzeba dopisać fakty. Przegląd OnlyFansa. O, modyfikacje do Eldena możemy dorzucić. Modyfikacje. GigaChat ta aplikacja jest w ogóle, to Miro. Naprawdę zajebista sprawa. Więc będziemy sobie tu cały czas uaktywniać i będę się starał nie osiąść na laurach, bo ostatnio wiem, widzowie, że kurwa ciężko było mi się zebrać do jakiegoś consistent robienia, napierdalania kontenciku. Oczywiście też jakieś gry dla staruchów też będą, ale to nawet nie będę tego tu wpisywał. Możesz zrobić jakiś kanał na przykład na klipy dla widzów? O kurwa, to jest dobra kmina, stary. To jest dobra kmina, nie? Najlepsze klipy od widzów. I widzicie, tego kontentu, kurwa, pomysłów jest w chuj. I powiem wam, że naprawdę zajebiście to działa z tą ścianką, z tą tablicą myśli. Polecam serdecznie, jeżeli próbujecie sobie usystematyzować pracę, to to w chuj pomoże. Już widzę, że jeszcze nie zaczęliśmy tak naprawdę ruszać z tym, a ja już wiedziałem, co mam po czym robić. Bardzo fajna sprawa. Później będę pewnie chciał jeszcze sobie zrobić coś takiego, żeby od razu pomyśleć o kontencie i na przykład przed samym nagraniem wideo będę sobie robił miniaturę i tytuł już, żeby to wszystko idealnie pasowało. Pomysłów jest sporo. Miejmy nadzieję, że zapału i chęci będzie równie sporo co pomysłów. Więc będzie git. Co następne z listy będzie grane? Następne z listy będzie na pewno grane, rzecz, której na liście nie ma, to jest raz. Bo będzie grane to obsrane Poppy Playtime i najprawdopodobniej zrobimy też z Poppy Playtime i to jest też coś, co chciałem, co już uzgadnialiśmy wcześniej z chłopakami, z Jonaszem i z Szymkiem uzgadniałem, że będziecie mieli do wyboru, do koloru tak naprawdę obejrzenie danych gier kontentowych na dwóch kanałach. Będziecie mieli na Shoteuu z mniejszym cięciem, gdzie będziecie mogli sobie spokojnie obejrzeć cały gameplay, jeżeli będzie was interesował, i typowy zlepek kurwa z wideo będziecie mieli na głównym kanale, jeżeli będziemy to puszczać, i możliwe, że tam to będzie puszczane jako po prostu dodatkowy materiał gamingowy. Uff. Tak jak mówię, chciałbym, żeby te dwa kanały się mocno zazębiały. Będziemy napierdalać tam kontentem i oczywiście na streamach jeszcze dodatkowo. Nie wiem, jak to się odbije, totalnie wam powiem, widzowie, na częstotliwości streamów. Możliwe, że przez to będą streamy troszeczkę rzadziej, nie tam 5-6 razy w tygodniu, tylko na przykład 4. Dzisiaj wyszedł Pacific Drive, fajnie się w to gra. Wiesz co, Frytek, jest pewien problem z Pacific Drive'em, bo wyszedł w tym samym kurwa dniu, co wyszedł Last Epoch. I chyba się pobawimy w Last Epocha ze względu na to, że no będzie to musiał być content dla staruchów dzisiaj ogrywany, bo zaczęliśmy streama o jebanej 21.
I polecimy sobie, najpierw obejrzymy coś Stream Watch Party, później polecimy na pewno na memy, z godzinkę będzie trzeba zrobić, to skończymy kurwa 23, 24. Ten Pacific Drive chyba mniej mnie interesuje aniżeli Last Epoch, więc sobie pewnie ogarniemy po prostu Last Epocha dzisiaj w nocy, bo pograłem, jak skończyłem sobie mapę i ogarnąłem cały content wczoraj, skończyłem koło 24 to wszystko robić, więc pójdziemy sobie na Last Epocha, przetestujemy go, bo zapowiada się naprawdę bardzo przyjemnie. Taki plan na dzisiaj. Także z kontentu gamingowego z listy będziemy sobie robić teraz najprawdopodobniej Poppy Playtime, ten kotek zajebany, musimy go skończyć w końcu, a raczej ruszyć. Plecaki też wychodzą zaraz. W chuj mamy rzeczy do grania, naprawdę. W tym roku jest taki ogrom gier do zagrania i to widz wczoraj napisał chyba, czy tam przedwczoraj, przedwczoraj, jak w Nightingale'a graliśmy, że o kurwa, kolejna gra, która do zagrania na tydzień nie zapomnienia. Przez to, że tak dużo ostatnio gier wychodzi, to rzeczywiście większość gier będzie takim kurwa plackiem do zagrania i do wyjebania. Przerażające to jest. Także widzowie, kurwa, plany są w chuj duże, oby nie skończyło się tylko na planach. Ale jestem zmotywowany, także wydaje mi się, że polecimy całkiem grubo.